Witaj, George. Czy przyszedłeś uczyć się liczyć po polsku i po angielsku? Mhm. Zanim przejdziemy do zabawy, przypomnijmy naszym widzom, że bardzo lubimy lajki i subskrypcje. Aha. Okej, jakie klocki dzisiaj przyniosłeś? Mm. Na tym klocku jest jabłko. An apple. Ile tu jest jabłek? Hmm. Jedno. One. One apple. Sprawdźmy. Jeden. Zgadza się. Mieliśmy jedno jabłko. One. Mhm. One apple. Tak wygląda jedynka. One. Aha. Gdzie masz drugi klocek, George? Mm. Aha, tutaj. Na tym klocku są dwie gruszki. Two pears. Mhm. One, two. Dwie gruszki. Sprawdźmy, czy się zgadza. Dwa. Faktycznie. Dwie gruszeczki i klocek ląduje pod jedynką. Zobaczmy, jak wygląda dwójka. Dwa. Two. Mm, mm. Two. George, co masz na następnym klocku? Mmm, coś pysznego? Faktycznie, bunches of grapes, kiście winogron. Ile ich jest? Mm, mm, mm. Trzy. Three bunches of grapes. Three. Sprawdźmy, czy się zgadza. Trzy. Tak, bardzo dobrze. Hop, nasza wieża powiększa się. Mm. A tak wygląda trzy. Three. Trzy. Hmm, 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 hmm. Three. Zobaczmy, co mamy dalej. To cherries. To wiśnie. Ile ich mamy? Hmm, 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 hmm. Cztery. Four. Wow, four, zgadza się. To były cztery podwójne wiśnie. A co mamy dalej? A, tak, to banany. Ile ich jest? Five. Pięć. Five bananas. Pięć bananów. Sprawdźmy, czy się zgadza. Aha, to pięć. Wieża rośnie. Wow, uważaj, George, żeby się nam nie przewróciła.
Mhm. Tak wygląda cyfra pięć. Five. Pięć. Five. Mhm. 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 Lecimy dalej. Pora na klocek z cytrynami. Lemons. Ile ich jest tutaj, George? Mm, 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 mm. Six. Sześć. Masz rację. Sześć cytryn. Sprawdźmy, czy się zgadza. Tak. Sześć cytryn. O, tu będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. Six. Szóstka. Six. Six. Następne przedmioty, które policzymy, to truskawki. Strawberries. Ile ich tu jest? Mm, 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 mm. Seven. Siedem, masz rację. Seven strawberries. Siedem truskawek. Sprawdźmy. Tak, siedem. Woohoo! Pasuje. Seven. Siedem. Seven. Uhu! Następne rzeczy do policzenia to ananasy. Pineapples, widzicie? Ile ich jest, George? Mm, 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 mm. Tak, jest ich osiem. Eight. Eight pineapples. Osiem ananasów. Zgadza się! Juhu! Zobaczmy, gdzie mamy piękną ósemkę. Osiem. Eight. Osiem. Eight. Mhm. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Na granatowym klocku są borówki. Blueberries. Ile ich jest, George? Mm, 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 mm. Nine. Dziewięć. Bardzo dobrze. Dziewięć borówek. Sprawdźmy. Zgadza się. Czy będzie pasowało pod ósemką? Świetnie. A tak wygląda dziewiątka z bliska. Nine. Dziewięć. Nine. Mhm. Jest jeszcze taka magiczna cyfra, którą gdy połączymy z jedynką, da nam więcej niż dziewięć. To jest zero. Zero. Zero oznacza, że nic nie ma. Ale gdy do zera dodamy jedynkę, to będzie dziesięć. Ten. Ten. Dziesięć. Ekstra. A tak wygląda dziesięć z bliska. Ten. Dziesięć. Policzmy od początku. One, two, Three, four, five, six, seven, eight, nine i na końcu, last but not least, mamy dziesięć. Ten. Spójrz, George, to tyle, ile masz palców u rąk. A, o, a! <laughs> A także u nóg. Mhm. Okej, żegnamy się z wami. Bye, bye! Banana, yummy! I pamiętajcie, miejcie dobry dzień. Cześć! Bye, bye! U, a, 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 a. <laughs> Hi, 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 hi. Bye, bye! Mm, no, so nice. <laughs> Yahoo! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and one.